Ohayo Momośki, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonałam cosplay Hinaty, także tutaj akurat poszłam na łatwiznę i zamówiłam cosplay z internetu. Jedyne co wzięłam dodatkowo to taką siatkę, w sensie pocięłam po prostu kabaretki i mam taką siatkę pod cosplay. No i teraz mamy makijaż, standardowo zaczynam od podkładu, to jest już naturalne. Tutaj dobrze go sobie rozprowadzam po całej twarzy. Teraz używam takiej paletki i wybieram z niej taki pomarańczowy cień, żeby po prostu delikatnie podkreślić oko. Ciemniejszym brązowym cieniem robię sobie brwi. Teraz dodaję róż. Róż to jest część, którą zawsze dodaję i którą chyba lubię najbardziej. Zazwyczaj nakładam róż praktycznie na całą twarz. I teraz daję rozświetlacz na nos, na policzki i na łuk brwiowy. Teraz biorę białą kredkę i rysuję sobie linię oka. Starałam się tutaj nagrać jak najdokładniej, jak wygląda cały proces powstawania właśnie tego oka. Teraz biorę ciemniejszy cień i robię jakby taki cień pod tą nową powieką, że tak powiem, można tak to nazwać, linią wodną, o. Teraz biorę grubszy pędzelek i sobie blenduję ten ciemniejszy cień pod okiem. I teraz biorę eyeliner, tutaj sobie testowałam w tym cosplayu nowe kreski, jak będą wyglądać i jest mniej więcej pokazane, jak robię, ponieważ jak nagrywam, to się zawsze stresuję, ale tak właśnie wyszły. I teraz na koniec doklejam sobie rzęsy, ale zanim je dokleję, to pomaluję sobie usta z racji tego, że klej musi wyschnąć na tych rzęsach. Także maluję sobie usta najpierw matową pomadką, tutaj ją rozklepuję. Tutaj jeszcze sobie taką konturówką do ust powiększam troszkę może usta, można tak to powiedzieć. Bardziej zarysowuję kontury. I teraz jeszcze błyszczyk. No i teraz przyklejam sobie rzęsy. No i nakładam soczewki, tylko że ja w tych soczewkach kompletnie nic nie widzę, także założyłam je dosłownie na chwilę. No i to by było na tyle tak naprawdę.
Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie i またね!